Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z reading vlogiem, kolejnym już reading vlogiem na tym kanale i w tym reading vlogu będę dla Was czytała <laughs> i opowiadała Wam o książce Najwyższy czas znów zapalić gwiazdy Virginii Grimaldi. Poprawcie mnie, jeśli źle wymawiam to nazwisko. Książka jest wydawnictwa Sonia Draga. Jeśli obejrzycie do końca, no to dowiecie się, co o tej książce myślę. <laughs> Natomiast znajdziecie oczywiście, jak to w każdym reading vlogu, no trochę przebitek z życia prywatnego, a i z tego, co pamiętam, to mm, zaraz te pierwsze kadry mm, z jednego z ostatnich skiturowych wyjść, wędrówek w Bieszczady. Tam chyba obraz mi się tak jakoś poprzekręcał, więc będzie, będzie taki wąski, wąski obraz. <laughs> No ale to trudno. Nie umiałam już tego odkręcić, nie, znaczy chyba w ogóle nie dało się tego zrobić. Nieważne. Nieważne. Yy, jeśli chcecie, to przewincie i oglądajcie dalej. Yy, tak więc zapraszam Was serdecznie do obejrzenia mimo wszystko tego reading vloga yy, i co? Miłego oglądania. Cześć, przychodzę po kilkunastu rozdziałach książki Najwyższy czas znów zapalić gwiazdy. Książki, którą Czyta mi się dobrze. To jest taka bardzo yy, lekka, dobra obyczajówka. Yy, Mam wrażenie, że yy, to książka dobra dla, yy, nie tylko dla dorosłych, ale również i dobra dla nastolatek. Bo to taka ciepła, rodzinna historia, chociaż rodzina, która jest w niej przedstawiona, no, posiada sporo problemów. Dwie dziewczyny i matka. Matka, która boryka się z problemami w pracy, z problemami z pieniędzmi, z problemami z jakimiś tam zobowiązaniami finansowymi i która nie może do końca sobie z tym wszystkim poradzić. Do tego w domu są dwie nastoletnie córki, siedemnastolatka i dwunastolatka, i każda z nich ma również swoje problemy, przypisane odpowiednio swojemu wiekowi. Siedemnastolatka ma je inne, dwunastolatka ma inne, ale są one dla nich obydwu równie ważne, równie istotne i czasami takie, które powodują, że świat wali się na głowę i, i wydaje się, że już nie ma wyjścia z żadnej sytuacji. I co postanawia zrobić ich mama? Wpada na genialny, ale dosyć szalony pomysł, aby wyruszyć w podróż kamperem do Norwegii. One, dziewczyny mieszkają w, we Francji, a właścicielem kampera jest ich dziadek i, i chcąc wyjść z tego błędnego koła i jakoś uwolnić się poniekąd od problemów, które, które spadły na głowę, mama tych dziewczyn chce, chce pokazać sobie, ale pokazać również im, swoim dzieciom, że, że wszystko może dobrze się ułożyć i wyrusza w tę podróż z taką nadzieją, że, że wydaje jej się i, i taką właśnie ma nadzieję, że ta podróż wiele zmieni w ich wspólnym życiu. Nie pojawia się tutaj postać ojca, jeszcze nie wiem dlaczego, ale myślę, że jest to taki istotny punkt i Jedna z głównych przyczyn tego, dlaczego ich świat ułożył się w taki, a nie w inny sposób. W opisie z tyłu, w opisie z tyłu książki przeczytacie, że sprzedano prawa do ekranizacji tej, tej powieści Virginii Grimaldi i uważam, że to będzie, jeśli taki film powstanie, że to będzie bardzo dobre kino familijne. Takie, które można obejrzeć z łezką wokół i tak jak mówię, będzie to książka, będzie to ksią- jest to książka i będzie to film dla każdej nastolatki, dla każdej mamy, bo znajdziecie tutaj problemy czy sytuacje typowe dla dziewczyn właśnie w takim wieku i dla matek takich dziewczyn. No, one oczywiście mają tutaj swoją specyficzną historię, wyjątkową tylko, tylko dla nich, ale myślę, że rozmowy, jakie prowadzą i zdarzenia, sytuacje, jakie mają tu miejsce, no, w dużej mierze można odnieść również do siebie. Jeśli macie ochotę jeszcze tu chwilę zostać, to zapraszam do oglądania dalszej części tego reading vloga.
Kończę książkę, kończę Najwyższy czas znów zapalić gwiazdy. I już wiem, dlaczego przez, przez chwilę postać ojca nie była tutaj w żaden sposób przybliżana. To się stanie. W końcu poznamy tę tę postać, ale nie jest to bohater pozytywny, wręcz przeciwnie, to bardzo toksyczna osoba, to, to facet, który wyrządził wiele zła matce dziewczynek, naszej głównej bohaterce Annie. To postać, która doprowadziła do tego, jak, jak ta rodzina funkcjonuje, a przede wszystkim jak bardzo wiele zła wyrządziła, wyrządziła w głowie Anny. Ona przez, przez swojego męża musiała borykać się z bardzo dużymi problemami, z pewnego rodzaju stanami depresyjnymi i jak potrafiła również siebie obwiniać, chociaż niesłusznie, za to, jak wyglądają jej relacje z dziećmi, które nie znały prawdy na temat swojego ojca i tego, dlaczego rozstał się z ich matką. No, bardzo, bardzo niemiła postać, taka, taka, która cię wkurza, jak czytasz o niej. I co takiego dzieje się w dalszej części książki? Podróż dziewczyn trwa cały czas. One kamperem przemieszczają się z Francji do Norwegii i tam odwiedzają takie najbardziej kultowe miejsca, które no, pewnie można znaleźć w każdym przewodniku. Natomiast najważniejsze jest to, że ta podróż niezwykle je łączy, scala je ze sobą i będąc w tym małym pomieszczeniu, w kamperze, zdaje sobie sprawę, ich mama Anna, zdaje sobie sprawę z tego, jak wiele czasu straciła, jak zaprzepaściła wiele godzin, Jak bardzo mocno była nieobecna w życiu swoich córek. I będąc ze sobą dzień, noc, dzień, noc, one wszystkie to zauważają, bo coś się zmienia, one zaczynają ze sobą rozmawiać, zaczynają ze sobą przebywać, nie są pochowane w swoich pokojach, nie, no, no nie, nie są zmuszane jakby, tak w cudzysłowie, do tego, aby usiąść wspólnie przy stole, co czasami było robione trochę na siłę, zanim zaczęły tę podróż. I to bardzo mocno je wiąże ze sobą i, i otwiera oczy. Otwiera oczy na to, że, że tak dobrze można się razem dogadywać. Tak wiele tematów wspólnych można znaleźć, chociaż to nie jest też tak do końca, że one przez całą tę podróż są takie zgodne i, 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 i że ta podróż odbywa się bez jakichś tam kłótni. Nie, nie. Tam zdarzają się również sytuacje, które je różnią, na które każda z nich ma inne zdanie. A poznajemy je dlatego, że ta narracja prowadzona jest trzyosobowo. My jakby te same sytuacje przeżywamy, obserwujemy, czytamy o nich potrójnie, bo poznajemy je z perspektywy matki i tych dwóch dziewczynek. No i to jest, są ciekawe, to są ciekawe spostrzeżenia, bo każda z nich patrzy na tę samą sytuację zupełnie inaczej. Dobrze się czyta tę książkę. Ja jestem już praktycznie na, na końcu, więc myślę, że, że niedługo przyjdę do Was z zakończeniem tego reading vloga i zakończeniem tej książki.
Cześć, przychodzę podsumować tego reading vloga i przychodzę podsumować książkę mm, Najwyższy czas znów zapalić gwiazdy. Mm, W zasadzie zdania nie zmieniam. Wszystko, mm, wszystko podtrzymuję i, i <laughs> zgadzam się z tym, co powiedziałam poprzednio. To znaczy uważam, że jest to bardzo y, dobra książka zarówno dla młodzieży, szczególnie dla dziewczyn nastoletnich, jak również dla ich mam. Bo znajdziemy tu problemy typowe dla, dla tego wieku, dla dziewczyn, które no, mają około szesnastu siedemnastu lat i które zaczynają borykać się z nowymi dla siebie problemami, z, zna-, zaczynają znajdywać się w zupełnie nowych dla siebie sytuacjach i bardzo często potrzebują wsparcia, natomiast nie zawsze to komunikują, nie zawsze <laughs> mówią, że tej pomocy potrzebują. Dziewczyny razem ze swoją mamą odbywają podróż. Podróż życia, jak okazuje się. Ta podróż daje im wszystkim bardzo dużo. One na stałe mieszkają we Francji, a kamperem swojego dziadka wyjeżdżają do Norwegii, podróżują do Norwegii. I tak jak na co dzień nie spędzają ze sobą za wiele czasu. E, zabiegane, przemęczone, mm, takie przytłoczone zwykłą, mm, szarą codziennością, gdzieś pogubiły się wszystkie po drodze. Gdzieś mijają się w tym ich wspólnym domu. Yy, I zauważa to ich matka, która no, widzi, że dziewczyny ewidentnie mają, mm, mają jakieś problemy. Wynika to też z faktu, że wychowują się one bez ojca. Dlaczego? Tego się dowiadujemy w pewnym momencie i, i zdajemy sobie sprawę, że ich ojciec był bardzo, bardzo niesympatycznym typem. I tak naprawdę dużo, dużo problemów jest przez niego. Po prostu. Dziewczyny w tej wspólnej podróży odnajdują siebie. One zaczynają ze sobą rozmawiać, zaczynają ze sobą przebywać, yy, zaczynają jeść wspólnie posiłki. Yy, odnajdują E, nie tylko przyjaźń, ale również miłość. Odnajdują osoby, które, jak okazuje się, są im przychylne, z którymi e, zaprzyjaźniają się tak bardzo, bardzo mocno. I tutaj e, miłość odnajduje również e, główna bohaterka Anna. To opowieść o, o podróży, o tym, jak czasami rozwiązanie problemów jest tak bardzo blisko, tak blisko, że, że go nie zauważamy. O tym, jak czasami bywa ciężko w domu, w którym są już nastoletnie dzieci, które nagle z tych, z tych małych dziewczynek mm, zaczynają przeobrażać się w takie młode kobietki, wiedzące, czego chcą i no, które już y, nie zawsze chcą, abyśmy, y, abyśmy wchodziły do ich pokoju. Dlatego ta książka jest bardzo mm, wzruszająca. No, ja sama mam dwie, dwie córki, y, więc troszkę to odnosiłam do siebie, aczkolwiek y, no, tutaj ta jedna z bohaterek jest mm, siedemnastolatką, więc nieco jednak starsza od mojej czternastolatki już. No, ale to tylko świadczy o tym, że czas tak bardzo szybko biegnie, nieubłaganie. Polecam wszystkim mamom tę książkę. I to nie tylko tym, które mają jakieś problemy mniejsze bądź większe ze swoimi dziećmi. Nie, myślę, że, że warto przeczytać coś, coś, co jest takim y, balsamem dla duszy, bo ta książka trochę właśnie taka jest. I to wszystko. To był ym, kolejny w sumie już reading vlog. Często mi piszecie, że właśnie takie filmy chcielibyście widzieć, chcielibyście oglądać. Tak więc postanowiłam zrobić kolejny. Zapraszam Was na mój Instagram, na Magiel Książkowy. Tam, tam trochę prywatności, trochę, trochę o książkach, czyli trochę wszystkiego, tego i tego. Zapraszam Was również do oglądania moich poprzednich filmów, do subskrybowania. Ja zawsze <laughs> wspominam, że jest mi bardzo miło, kiedy przybywają tutaj nowi goście i zostają. To jest bardzo miłe, że, no, że, że chcecie oglądać mnie i moje gadanie, wysłuchiwać mojego gadania o książkach. Tak więc subskrybujcie, komentujcie, napiszcie, co Wy przeczytaliście w ostatnim czasie i czy macie może jakąś taką książkę, która jest właśnie takim balsamem dla duszy, taką No, dobrze Wam kojarzącą się z czymś e, książkę. Jeśli macie jakieś e, tego typu tytuły, to, to napiszcie. Do zobaczenia w kolejnym Maglu Książkowym. Cześć!